Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachęceni, ostrzeżeni. Transformers The Movie Studio Series Leader Class Autobot Springer. Nowy Springer już jest, wspaniały triple changer, który w każdym trybie przypomina nic konkretnego. Ale jeśli pomyślałeś sobie, że stary był fajny i po co go w ogóle wymieniać? Twórcy pomyśleli tu nawet o tobie. Otóż nowy wygląda prawie tak samo jak stary. Aby wszyscy posiadacze starej figurki mogli spokojnie przesiąść się na nową i nie czuć się zagubieni i przytłoczeni wspaniałościami. A nowi nie musieli po sieci szukać starej wersji. Ale stary to Voyager, a ten to lider, powiecie. Tu Hasbro też przygotowało dodatkowy pakiet dupereli, które będą użyteczne jak papieska fujara. A wszystko po to, by móc w pełni oddać charakter tej postaci. Nie mówcie, że nie widzieliście, jak biegał w filmie z wózkiem na zakupy, taszcząc po, dwie, po dwa miecze, po sześć giwer oraz zapas czopków na zapalenie pęcherza. Nie? To najwyraźniej oglądaliście inny film niż projektanci i jesteście po prostu hejterami. Tryb wiatraka to latająca maszynka do mielenia gołębi. W oryginale to miał być chyba futurystyczny śmigłowiec, ale widoczne przednie i tylnie koła psują jakiekolwiek wrażenie, że jest to coś więcej niż trójkołowa gilotyna. A i przy okazji jest chyba źle przetransformowany na zdjęciu, bo te wloty powinny wystawać nad przedni błotnik. Kolorki są całkiem nieźle odwzorowane, ale trudno za to winić plastik. Tryb pojazdu jest właściwie bezcelowy, skoro jest tryb śmigłowca. Mimo to pojawia się sporadycznie w trzecim sezonie jak wysypka na prąciu po tinderowych randkach, no więc trzeba o nim wspomnieć. A wygląda on jak mobilna rozdrabniarka do gruzu, sądząc po kształcie przedniego wlotu. Przednie wloty są tak wielkie, że bez problemu wciągną wszystkich śpiących meneli z pobliskiego przystanku autobusowego. Ponieważ jest to triple changer, to spodziewałem się, że te dwa tryby będą ssać po całości, więc przejdźmy do trybu robota. Tryb robota jest wręcz nadzwyczajny. Różnic pomiędzy nim a Siege'em jest tak wiele, co pomiędzy dwoma modelami B M W. Czyli jedyna różnica to kolor dresu w środku. Poprawiono tu kolorki, a z nowości to te błotniki na ramionach są troszeczkę bardziej artykułowane. Artykułowane dłonie to też bardzo fajny detal, który bez problemu rozprawi się z dodatkową stówką w naszym portfelu. Uda i dłonie wykonane z przetopionych reklamówek zupełnie zresetują nam poczucie winy, bo recycling pogina tu na pełnej kurtyzanie. A te koła na bickach fajnie, że na pinach, a do tego postanowiono je ukryć całkiem na wierzchu, w myśl zasady, że pod latarnią zawsze wali moczem, przepraszam, to znaczy najciemniej, najciemniej jest pod latarnią. Z akcesoriów to wciul plastiku, miecio, wiatrak, z którego można zrobić drugi miecio, dwie giwery, w których można zrobić jedną gównianą, zajemany młotek od Tora oraz gigantyczny czopek rozdupnik. Po jego użyciu siadanie już nigdy nie będzie takie samo. Do nabycia na Dystrykt Zero są preordery. Czas start i udanego polowania.
Oryginalny był w pytkę, więc postanowiliśmy jeszcze raz na nim zarobić.
Uh, this is a partial of the original
Jest odrobinę większy, bo ma nowe ramiona, pudełko i cenę.
on Siege. Yeah, fantastic figure, but there were some things about it that bring it into Ace.
Pododawaliśmy co nieco, żeby go odróżnić od starego. Ma nowe akcesoria, żeby nikt się nie bulgotał o nową cenę. A tu jeden z pistolecików, fajny taki.
Um, so he is slightly taller than that figure because he has new chest.
Dodaliśmy też czopek rozdupnik z tej pamiętnej sceny.
He has such a unique form um, that it's just really, really has stood out a lot as like
Był prawie tak samo użyteczny, jak ten tutaj. Może komuś się przyda. Ty patrz.
Się wiatraczek kręci, jak moja stara nad pierogami. Przecież ty już nie masz dziewczyny, odkąd ci nawalił kompresor. I ty tak na spokojnie mówisz, że to wam aż tyle zajęło? Ty, weź tego lepiej nie dotykaj, bo odpadnie jak siurek trędowatego, a jeszcze to spakować musimy. No i stało się. Już zepsułeś? Nie, to już tak było. Musimy już kończyć, bo kolega się jąkać zaczyna. Do zobaczenia przy waszej wypłacie.
Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.